Dobra, teraz już nam powinno na pewno wystarczyć. Dużo tam pozmieniałem w tym, po przygodach. Zmieniłem miejsce portala, bo było pod wodą, na środku jeziora, co mi strasznie nie odpowiadało. Wiem, mogłem tam zrobić jakąś bazę nawodną, taką na środku jeziora właśnie, ale musiałbym ciągle pływać łódką albo wagonikiem. Ciągle byłby z tym problem, musiałbym szukać złota na Power Rail. Dlatego stwierdziłem, że przeniosę portal, przeniosłem, znowu się pojawiłem pod wodą, ale już było lepiej, bo byłem przy brzegu. I zbudowałem tam gigantyczny dom. Dom, magazyn, nie da się tego tak naprawdę nazwać domem. Bo tam jedyne oznaki domu, jakie tam są, to jest łóżko i taras i workbench. A tak to są same skrzynie. O, łopatę musiałem wyrzucić, ale dobra, nieważne. I to będzie tam będzie moja taka baza tylko i wyłącznie na kopanie, na wydobywanie surowców. I tam będzie taki mój drugi magazyn. Jeszcze tylko tutaj zrobimy tak. Strasznie mam dużo piasku, bo musiałem tutaj trochę wykopać, plus jeszcze no, przy wydobywaniu tego śniegu mi przypadkowo czasem kopałem piasek. Dobra. A, poprowadzę ścieżkę. Nie zaszkodzi mi. Ups. Zbieram już surowce na odcinek z budowli i za niedługo wyjdzie. Odcinek z budowli oczywiście, bo o nim tutaj mowa. Ale przed tym będzie jeszcze jeden normalny i myślę, że wtedy będą już budowle.
Mam już plan na następny, także nie będziecie musieli długo czekać na nowy odcinek, bo mam pomysły na nowe odcinki. Także się nie martwcie. Wziąłem workbencha? Wziąłem, to dobrze. Zrobimy sobie schodki. Ojej. Dobra. Trochę dziwnie to wygląda, ale nieważne. Uff. Pewnie będę musiał znowu iść po śnieg. Ale dobrze, że tutaj niedawno padało i się trochę śniegu jakby odrodziło. Ojej, to było głupie, co tutaj zrobiłem. No, będę musiał najprawdopodobniej iść po śnieg. Cyk, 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 cyk. Ojej. Dobra. Dla informacji dla nowych graczy, śnieg, w sensie kulki śniegu da się zdobyć tylko wydobywając leżący śnieg łopatą. A układa się je cztery kulki koło siebie, taki kwadrat w ekwipunku i wtedy wychodzi. Zaraz pokażę, tylko uzbieram. Okej, idealnie jest po 16. Tak się układa i wychodzi wtedy jeden klocek śniegu.
Ups. I właśnie i też te klocki śniegu da się z powrotem uzyskać za pomocą tylko łopaty, bo jak się ręką zbierze, to się rozpada. Nie mam niestety pomysłu, co tu zrobię. Wiem, że na pewno muszę to oświetlić. Ale to już poza odcinkiem sobie to dokończę i kiedyś przy okazji, jak tutaj będę, to pokażę, co zrobiłem, co zmieniłem. No i to by było na tyle na odcinek. Następny odcinek wyjdzie już niedługo. Myślę, że jutro, pojutrze. Tak naprawdę więcej... Oj. Więcej roboty mam z konwertowaniem i ze składaniem tego niż z nagrywaniem. No, ale się będę już żegnał. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie fajne. Zachęcajcie swoich znajomych do oglądania mnie. No i to by było na tyle. Żegnam.